Dobra, moi drodzy, dziś nietypowo nie jesteśmy na siłowni. Jesteśmy na skateparku w Krakowie, największym skateparku w Krakowie i chyba nie skłamę, jakbym powiedział jedynym. Jedną konkurencję jakąś chyba macie, ale nawet nie będziemy o niej wspominać. Skatepark jest wewnątrz, więc w takiej pogodzie jak dzisiaj, czyli kiedy mamy deszczowo, przynajmniej w Krakowie, możemy wybrać się tu i pojeździć na desce, na BMX-ie czy na rolkach, a także pograć w kosza. Ja dzisiaj spróbuję swój pierwszy raz na desce. Zobaczymy, jak będzie. Mam tutaj specjalnego instruktora, a jakby ktoś szukał, to skatepark znajduje się na ulicy Siwka 28, więc zapraszamy wszystkich, czy to dzieci, czy dorosłych. A ja muszę się teraz ubrać i zobaczymy, jak sobie poradzę. Dobra, mamy kask, ochrona najważniejsza, zasady BHP. No i teraz mamy jeszcze ochraniacze, czyli też ważna rzecz, coś na kolana. Jak mi jest gorąco, nie wiem, czy to od adrenaliny, czy po prostu tu jest tak ciepło, ale adrenalina na pewno przyjdzie, jak już stanę na desce. Dobra, moim instruktorem jest dzisiaj Kuba.
Kuba Zacek.
Dokładnie. Na co dzień pracujesz, rozumiem, tutaj. Można cię znaleźć?
Tutaj.
Jasne. Powiedz mi...
Na ulicach.
A, na ulicach. Najczęściej na ulicach, a tutaj czasami. Dobra, powiesz mi, co mamy za deskę dla mnie przygotowaną dzisiaj?
To jest gotowy zestaw z Globa, szerokości 9 cali.
Mhm.
Jest to dobra deska na początek, składany set.
Taka najprostsza, najprostsza.
Najprostsza, nie dekatlonowa, która się rozsypie po dwóch.
I specjalnie dwa razy wzmacniana, żeby przy mojej wadze wytrzymała.
Dokładnie.
Dobra, no to co, lecimy. Jesteśmy już na miejscu, gdzie będziemy robić rozgrzewkę. Kuba mi pokaże parę takich ćwiczeń, które zazwyczaj wykonuje się przed jazdą na desce. Pewnie inne formy typu BMX czy hulajnoga, czy rolki pewnie też mają podobną rozgrzewkę. Wszystko zależy oczywiście od tego, w których mięśni używamy. My głównie będziemy skupiać się na kończynach dolnych, więc zobaczcie, jak wygląda taka przykładowa rozgrzewka, a później pośmiejcie się z tego, jak próbuję swoich sił na desce. Dobra, teraz Kuba mówi nam, już teoretycznie rozgrzewkę skończyliśmy, tak? Dobra, i teraz Kuba opowiada, jak nosimy deskę. To jest odpowiedni styl, każdy sobie swój preferencyjny, może tylko byś powiedział, jak nosimy, a jak nie nosimy.
Jak nosimy deskę, jak jest wygodnie. Trzymam sobie ją za nosa, pod pachą. W taki sposób.
Tak? Ale nigdy nie nosimy zatraki, one są później zdarte, brudne. Możemy sobie albo pociąć ręce, pobrudzić sobie tą rękę i to jest tak zwany mall grab. I gdzieś tam skejci się śmieją, gdy widzą na ulicy ludzi, którzy noszą mall grabem i że to jakieś pozerstwo.
Okej, no jak widzicie, pokaż jeszcze na chwilę swoją deskę. Zobaczcie, tu jest Kuby deska i moja. Czyli moja jeszcze ją czas nie posunął tak mocno. Zobaczcie, Kuba pewnie nieraz już przy, jak to się mówi, railował, dobrze mówię, tak?
Grindowo.
Grindował, okej, raili są na tym, na snowboardzie, dobra, przepraszam, to się wytnie, więc...
No ona ma tydzień, ona ma tydzień.
Tak, a ona ma tydzień, no widzicie, tydzień ma deska, tak wygląda, ta ma 2 lata, bo jeżdżą na niej takie nuby jak ja.
No zaczniemy sobie od bezpiecznej pozycji na desce. I teraz weźmiemy naszą przednią nogę, którą już ustaliliśmy, i kładziemy na dwóch wewnętrznych śrubkach. I teraz dynamicznym skokiem przeskakujemy na sam tył. Na sam tył. I dobra, i tak będziemy jeździć, robić triki, skręcać, to jest podstawowa pozycja do jazdy, tak. A teraz próbujemy się na pauzie, napięty i tak będziemy skręcać. I dobra, naszą drugą pozycją będziemy jakieś zjazdy ramp, podskoki i podniesiemy sobie naszą lewą nogę do góry. I wracamy na dół.
Tak. A jak moja ucieka, to nie da się wyhamować, nie? No trudno.
No trudno.
Dobra.
I zostaje nam nasze odpychanie. Teraz weźmiemy przednią nogę, przekręcamy ją do przodu w kierunku naszej jazdy. Możemy surać palcami. Podnosimy, stajemy na samych palcach i delikatne przekręcenie.
Prawda? Na palce.
I na palce, na palce, przekręcenie na palcach. <laughs> No, dobra, mamy to. I ściągamy nogę. I tak będą się odpychać na desce. I pamiętamy o zasadzie dwóch śrubek, bo nigdy nie wychylamy palców poza nie.
Tutaj, żeby nie zaliczyć faceplanta.
Dokładnie, dokładnie. No i co? I wracamy. Na tył, przekręcamy nogę i jedziemy. I teraz jeszcze ważna sprawa. Nie wychylamy palców poza deskę. To jest za daleko, tak. No i wszystko git, i idziemy jeździć.
Idzie.
Dobra, bo teraz będzie jakaś jazda. A właśnie, właśnie, tak jest. Jeszcze, a jeszcze tak.
A jedziemy, tak?
Jedziemy. No i teraz przejedziemy jeszcze po skateparku, poodpychamy się trochę.
Kurde, a żeby skręcał to nawet jakieś bokiem, nie?
Odpychamy się tak, nasze nogi zawsze to dwie proste linie, są równoległe. Przy odpychaniu mamy tak, przy jeździe mamy tak i w momencie wtedy skręcamy. Zmieniasz i dopiero zaczynasz skręcać. Jest. Możemy za rękę powiedzieć, jak chcesz. Bo na początek byłoby to bezpieczniejsze. I dawaj, dawaj, poprawiaj nogi. Ja i git. Dawaj, rozpędzaj. O. I noga była... Co?
Jak sam życzymy, to lepiej.
Tak, dobra, spoko. Nie no, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. O. I dobra, to już jest... I to już jest pierwsza rzecz, że teraz zaczynają się rampy. I nie ustawiamy naszego ciała względem ziemi, tylko ustawiamy go względem ramp, czyli na przykład podjeżdżamy.
No ja myślałem, że ja będę tu jeździł.
Nie no, za chwilę nauczyłem się zawracania na rampie, zjazdów z ramp. Czyli teraz podjeżdżasz pod rampę, uginasz kolana, żeby złapać równowagę. Schodzisz niżej, masz niżej środek ciężkości, jest łatwiej i delikatnie się odchylasz. Tak jak masz stopy, prawa stopa jest wyżej, to prawy bark idzie do góry. Spróbujemy? Za rękę?
Ja nie umiem tak szybko przewrócić tych nóg jeszcze.
No to dobra, to ustaw sobie nogi już w dobrej pozycji i ja cię rozpędzę. O, pomyliło się do przodu. A teraz jedziesz tyłem, jedziesz tyłem.
I wtedy ja nogi muszę zmienić, no właśnie.
Co zrobić, jak jedziesz tyłem?
Miało być proste. A tu mi chłop kazuje od razu na rampę wjeżdżać. No dobra, to spróbujemy, no jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz. Dzieci małe śmigają. Żeby śmiechu nie było, próbujemy.
Jest, dobrze, dobrze, dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> No to co, próbujemy od razu. Na rampie podjedziemy, zjedziemy tyłem i teraz ja ci pomogę za ręce, będę ci ustawiał ciało, ale
Dobra, bo mi jest problem tu największy.
to podnosisz sobie lewy bark do góry. Dostosowujesz się do rampy I ten. I podnosisz bark do góry. Na razie na spokojnie. Będziesz jechał tyłem, jedziesz sobie tyłem i teraz najpierw robisz lewym barkiem wymach do tyłu, jakbyś chciał zadać cios i robisz taki zamach, ciągnąc całe ciało. Ja ci... Dawaj, stawaj na desce.
Tak będę myślał.
I robisz tak. Najpierw w tą stronę i tak jakbyś cios w tą stronę i leci on tutaj do przodu.
No dobra, już mniej więcej wiem, o co chodzi. Z tym barkiem też, bo tam podjazd był dla mnie taki problematyczny, bo mi się wydawało, że od razu mnie przekrzywia. Więc dobra, no za 3 razy jeszcze wydaje mi się zrobimy i może załapię. Nie będzie tak źle. Spróbuję teraz zrobić sam, w sensie mnie tylko rozpędzisz, bo wydaje mi się, że jak mnie trzymasz za ręce i robię obrót, to robię taki podstawowy błąd jak ludzie, jak na przykład na Terixie im kazuje, że wiedzą, że mają dokładnie opiekę, to przenoszą cały ciężar ciała. I ja też staram się na ciebie wspierać, więc dobra, najwyżej się wywrócę, ale postaram się to tylko ten podjazd, żebyśmy razem zrobili na razie.
Tak samo, no jedziesz sobie przez miasto, masz krawężnik i nic nie musisz robić przy takich malutkich. Jedziesz, ustawiasz sobie nogi, uginasz kolana i zjedziesz. Problem zaczyna się na wyższych, wtedy już musimy robić podniesienie kółek do góry.
A kiedy? Nie musimy, tak?
Tutaj nie, tu nie.
Okej.
Tu wiadomo, będzie bardziej stylowo to wyglądało, jak sobie podjedziesz, podniesiesz kółka do góry. Albo jeszcze zeskoczysz kickflipem. I kolana, kolana, uginaj.
Kolejna przeszkoda pokonana. Kończymy już chyba, prawda? <laughs> Nie. Możemy jeszcze coś mówiłeś z tym wskakiwaniem na deskę, to może wyglądać... Nie. Takie jakieś 50-50 to tutaj strzelam, że nie bardzo.
Okej.
I wystawiasz sobie kółka maksymalnie? Nie, nie tu. Wystawiasz kółka już na zjazd. Jeszcze dalej, jeszcze dalej. Spójrz sobie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
No.
Nie, wystawiasz za linię.
O, to wpadnie.
Nie, jeszcze, jeszcze kawałek. Jeszcze dlatego masz takie zagięcie w desce. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, i tutaj. I z całej siły w dół. Barkiem w dół wchodzisz sobie. Ale dobra piosenka, moja ulubiona. Ten tu, z kozacko, no. Jeszcze, jeszcze dalej. Jeszcze, jeszcze kawałeczek. I dawaj.
Ja chyba nie chcę ręki, wiesz?
Okej.
Dobra, dzięki wielkie za dziś. Nie wiem, czy się tu jeszcze pojawi, albo jak prędko. Co prawda mam być blisko. Natomiast no fajnie sobie spróbować. Chociaż może następnym razem, jak wam się spodoba odcinek, to wjedziemy na BMX-a. Czekajcie, może wezmę deskę, żeby... Na BMX-a rolek to tak nie bardzo się czuję, ale może BMX, może hulajnoga. Kiedyś się jeździło, ale też jak było się gówniakiem. No i co? Warte miejsce na pewno odwiedzenia, szczególnie z pociechami, bo oni jakoś tego strachu nie mają. Mi tak w głowie zawsze się załącza. A jak sobie coś zrobię, jak sobie coś zrobię, chyba każdy po 30 już tak ma. Także jeszcze raz dzięki wielkie, panowie. No i co? Ogramy sobie jeszcze troszeczkę to miejsce. I mamy jeszcze coś jednego przygotowanego tutaj dla uczestników. Także pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, wciskać najlepiej kciuki w górę. No i piszcie komentarze i czy wam się ten odcinek podobał i jak sobie poradziłem. Jak kiepsko i tak mam to gdzieś. Pozdro.